Dzień dobry, dzień dobry. W drugim dniu stycznia nowego roku i w drugim dniu naszego, mojego wyzwania. Witam Was ze spaceru <clears throat> po Central Parku. No i w tym nowym roku życzę Wam jak najwięcej aktywności, ruchu, spacerów. Jeszcze dosłownie pół godziny temu świeciło piękne słońce. Myślę, że jeszcze za moment tutaj nam pojawi się to słońce. Nagrywałem już film, ale po prostu coś tam pomieszałem i lecę jeszcze raz. I zapraszam Was na krótki tutaj spacer po tych miejscach, które lubię, po których lubię chodzić. Zazwyczaj raz w tygodniu tutaj jestem, po szkole. Gdzieś tutaj kupuję kaweczkę, siadam sobie tutaj na ławce. Jest tutaj bardzo fajnie, przyjemnie. <clears throat> Zazwyczaj jacyś artyści jeszcze coś grają, śpiewają. Także naprawdę można sobie spędzić fajnie, fajnie czas. A dzisiaj bardzo, bardzo dużo turystów, którzy przyjechali do Nowego Jorku na święta, na Nowy Rok. Jak wiecie, tutaj Nowy Jork nigdy nie zasypia, no i zabawa sylwestrowa jest ogromna. Za moment będziemy mijali Alicję z Krainy Czarów. Także życzę Wam też w tym nowym roku wiele chwil takich magicznych, żebyście mieli jak najwięcej tych pozytywnych emocji. A żeby mieć te emocje, no to na pewno przyda się zdrowie, więc zapraszam Was, jak jeszcze nie uczestniczycie w wyzwaniu, do wyzwania. Wyzwanie jest bardzo proste. Należy tylko działać, zastosować się do 5 zasad i na pewno zrealizujecie swoje cele, które no trzeba też w takim wyzwaniu postawić. Każdy z Was na pewno cele noworoczne już ma postawione, no i trzeba je po prostu zrealizować. Także jedna z atrakcji w Central Parku, Alicja z Krainy Czarów. Mnóstwo osób tutaj przychodzi, są często eventy związane tutaj z tym pomnikiem.
No lecimy dalej. Nie chciałbym, żeby ten film był długi, a chcę Wam jak najwięcej tutaj tych właśnie fajnych, ciekawych miejsc pokazać. Drugi dzień wyzwania. Wrzuciłem w poście zasady. Jeszcze raz. Wydaje mi się, że jestem przekonany, że jak chcemy, żeby coś zadziałało, no to trzeba zaplanować i po prostu to zrealizować. Bo nie wystarczy wiedzieć, trzeba działać. I rozwiązujmy problemy. Nie róbmy rzeczy, które powodują <laughs> te problemy. Odnosząc się do zdrowia, na przykład zrezygnujmy z dużej porcji ciasta, zrezygnujmy z dużej porcji różnego rodzaju smakołyków. Podzielmy to sobie na mniejsze kawałki, zjedzmy to 3 dni i wtedy na pewno ta nasza kaloryczność będzie mniejsza. O co chodzi w tym odchudzaniu? No na pewno wiecie, jest bardzo proste. Wystarczy być na deficycie kalorycznym i wtedy nie ma zmiłuj się, będziemy redukować wagę. Na przykład, kiedy nasze zero kaloryczne wynosi 2,5 tysiąca kalorii i na zerze kalorycznym nie powinniśmy ani redukować, ani nabierać wagi, to od takiego zera kalorycznego, jak mamy właśnie okres, kiedy się odchudzamy, należy odjąć na przykład maksymalnie 400 kalorii, minimum 200-300, żeby ta waga szła do dołu. Jak chcemy przytyć, chcemy nabrać tej masy mięśniowej, no to te zero kaloryczne powinniśmy mieć, dodajemy do zera kalorycznego właśnie 200-500 kalorii maksymalnie, żeby też było to zdrowe, bo czasami niektórzy też robią wagę, także to nie jest tak, że wszyscy się odchudzają. I to tak naprawdę jest coś, co działa. Wystarczy odjąć kalorie albo dodać i wtedy mamy efekt, w zależności na czym nam zależy. Za moment będziemy mieli przepiękną fontannę. Najpiękniejsza fontanna w Nowym Jorku i nie tylko. Tutaj ta fontanna gromadzi bardzo dużo ludzi. Bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi, robi sobie zdjęcia. Przychodzą, żeby zrobić sobie zdjęcia ślubne i tak dalej, i tak dalej. Wracając do naszego wyzwania, skąd się wzięła nazwa i dlaczego postanowiłem nazwać program KiEdA? A mianowicie, jak zauważyliście, literki KiEdA mają kolory. Literka K jest czerwona i oznacza węglowodany. Literka I jest biała i oznacza białka. Literka E jest żółta i oznacza tłuszcze. Literka D jest zielona i oznacza warzywa. I ostatnia literka A jest pomarańczowa. Jak myślicie, co jest takie kolorowe? Dużo koloru pomarańczowego. No oczywiście owoce. Pamiętajcie, każda dieta, dobra, zła, <laughs> powinna być złożona z produktów, które dostarczą nam wszystkie składniki odżywcze właśnie. Węglowodany, białka, tłuszcze, warzywa i owoce. I cała magia związana z nazwą KiEdA. Wprowadzając te kolory, chciałem, żebyście właśnie pamiętali o tym, że nie należy właśnie wchodzić w jakieś, przynajmniej <clears throat> to jest moja opinia, żeby się nie męczyć i nie kombinować z jakimiś różnymi dietami, które są po pierwsze ciężkie do zrealizowania, ciężkie do utrzymania, a to, co jest wymuszone i trzeba coś zrobić, no to niestety na dłuższy okres się nie sprawdza, więc te rzeczy proste się sprawdzają i róbmy rzeczy proste, a na pewno będziemy mieli efekty.
Tak wygląda fontanna, jedna ze słynniejszych fontan w Nowym Jorku. Dzisiaj nie ma wody, na zimę jest spuszczana. W tamtym tygodniu na święta były bardzo duże mrozy w Nowym Jorku, także gdyby tutaj była woda, no to mógłby być problem. No i jedne z najsłynniejszych też schodów w Central Parku. Ja sobie pójdę tą stroną i pokażę wam, jak to wygląda z góry. No ale uwielbiam tutaj przychodzić, uwielbiam tutaj spacerować. No i oczywiście tutaj jest pełno turystów, niezależnie od pory, niezależnie od dnia, tygodnia. Po prostu mnóstwo ludzi. Dzisiaj nie ma za wielu artystów, którzy tutaj zazwyczaj są. Jakiś jeden facio śpiewa. Tam dalej myślę, że też będą grali, także tam dalej podejdziemy. Kolejna rzecz. 5 zasad dłoni KiEdA. Pewnego dnia pomyślałem, no należy podzielić się jakąś wiedzą, która pomoże, skoro mi pomogło, to pomoże innym ludziom. I chciałem wprowadzić bardzo prosty sposób na redukowanie i na odchudzanie. I po pewnych przemyśleniach, po pewnych jakby pracy nad różnymi rzeczami <laughs> i obserwowaniu różnych metod, stwierdziłem, że można coś takiego fajnego wymyśleć i wprowadzić, żeby ludzie mieli bardzo prosty sposób, nie musieli nigdzie nic zapisywać, liczyć i tak dalej. I w moich zasadach właśnie wykorzystujemy dłoń. Wystarczy tylko dłoń, żeby zapamiętać te zasady, zapamiętać zasady, które jak wprowadzimy, spowodują, że <clears throat> zaczniemy zdrowo się odżywiać, że wprowadzimy ten zdrowy tryb życia i te zasady sprawdzają się wszystkim, nie tylko tym osobom, które chcą zredukować czy tą wagę sobie dorzucić, tylko też również osobom, które chcą utrzymać swoją wagę. Dzięki pojemnikom, dzięki takiemu odżywianiu wchodzimy na swoje te zerokaloryczne i nie tyjemy, ani nie redukujemy wagi. A więc 5 zasad dłoni. Bardzo prosta rzecz. Pierwsza zasada, poranne nawadnianie. Czekajcie, ja może przerzucę się na siebie. To wam pokażę, jak w łatwy sposób sobie, patrząc na własną dłoń, zapamiętać zasady, które w łatwy sposób nam zrobią wynik. Także witam serdecznie. Mamy dłoń. A więc pierwsza zasada, poranne nawadnianie. Robimy z pięści taką konewkę i tak jakbyśmy sobie pili wodę. Bardzo proste. Druga zasada. Pierwszy posiłek nie później niż godzina po wstaniu. A więc mamy taką szufelkę z palców zrobioną, więc w bardzo łatwy sposób możemy tak sobie skojarzyć, że bierzemy posiłek i wkładamy do buzi. Trzeci to jest liczenie posiłków zgodnie z zasadami. A więc szybko. Dzisiaj jadłem o godzinie 7. Dokładnie 6 tam 50, więc liczymy. 7, 8, 9, 10, 11. Między 9 a 11 jemy kolejny posiłek. W moich zasadach jest coś takiego, że nie... Pan pięknie gra. Ja troszeczkę odejdę i albo nie wiem, no muszę iść, bo nie zdążę na jeszcze tam fajne miejsce wam do pokazania. Tutaj jeszcze wrzucę wam szybko tą alejkę. Tam gdybyśmy poszli dalej, dochodzimy do hotelu Plaza. Okej, dobra. Lecimy dalej z zasadami. A więc jadłem o 7, 7, 8, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No, filmy na żywo to wymagają właśnie skupienia, żeby nie popełniać gafy. Mam nadzieję, że dobrniemy do końca. Okej. Więc dzisiaj miałem pojemnik. Pamiętajcie, pojemniki zabieramy ze sobą do pracy, na wycieczkę, gdziekolwiek jesteśmy. Mamy przygotować sobie te posiłki. Przygotowanie to jest <laughs> droga do sukcesu. Jak nie będziemy przygotowani do jedzenia na kolejny dzień, nic z tego. Możemy oczywiście kupować gotowe, ale to po prostu będziemy sobie utrudniać w realizacji tych celi. Także trzeba dzień wcześniej sobie już te posiłki przygotować, żeby mieć gotowe. No i zabieramy sobie w torbę, nie wiem, gdziekolwiek jesteśmy, tak jak ja. Zobaczcie, dzisiaj miałem jeden posiłek i to spowodowało, że zjadłem posiłek nie wcześniej niż co 2 godziny, ale nie później niż co 4. Także mam zawsze, jestem przygotowany i zwarty, gotowy. Dobrze. Zjadłem posiłek o 10. Jadłem posiłek w metrze, także nie ma problemu. Zawsze tam mam jakiś widelec lub łyżeczkę. Zjadłem o 10:45, czy około 10:40, więc wyrobiłem się. Do 11 miałem posiłek zjedzony. Następny posiłek 11, liczę 11, 12, 1, 2, 3. Między pierwszą a trzecią jest to kolejne dwugodzinne okno, gdzie należy jeść posiłek. Czwarta zasada. Czwarta zasada. Patrzę na palce i nie wierzę. Czwarta zasada. Zrób zdjęcie każdego posiłku, które jesz w pojemnikach. Bardzo ważne. Kiedyś wam opowiem o tym dlaczego. Piąta zasada. Spożywanie posiłków wielkości naszej pięści i po rozsypaniu tego posiłku nie większej niż nasza dłoń. Od zawsze takie mieliśmy żołądki i tak powinniśmy jeść. Więcej informacji znajdziecie na mojej stronie. Poniżej są linki. Jest strona w języku polskim, jest strona w języku angielskim w zakładce 5 zasad dłoni KiEdA. Każda zasada jest opisana. Dlaczego jest ta zasada, dlaczego ją trzeba wprowadzić i dlaczego działa. Także warto tam sobie zerknąć, zobaczyć. Jedziemy dalej z koksem w takim razie. Za moment, dobra, już mogę się przerzucić z tej kamery. Ciekawsze rzeczy tutaj przede mną. No wiadomo, drapacze chmur. Kiedyś byłem na tym właśnie w budynku. Czekajcie, za drzewem on teraz jest. Bardzo ładny widok tutaj na Central Park, na Manhattan. Nasza firma już od paru lat właśnie buduje ten budynek. Tak, tam jest parę apartamentów gotowych, a większość budynku jeszcze jest w budowie. Tam za drzewami widać już Hotel Plaza.
Za moment będziemy przy pięknym lodowisku, właśnie z widokiem na Hotel Plaza, z widokiem na te wieżowce. A więc zasady mamy ogarnięte. Wystarczy je wprowadzić i zobaczycie, jak w łatwy sposób będzie tam ta waga was, będziecie redukować wagę. Mamy hot dogi nowojorskie. No jak widać, ludzie no tutaj bardzo, bardzo aktywnie spędzają czas. Ta pętla tutaj w Central Parku ma 5 kilometrów. Także tutaj już biegałem. Nawet były właśnie zawody na półmaraton. Czekajcie, 5 kilometrów czy 10? <laughs> Muszę wziąć poprawkę. Już się teraz zgubiłem właśnie. Nie, 5 kilometrów. Tylko czy my biegaliśmy 4 <laughs> pętle? Wydaje mi się, że 2. Także ta pętla ma 10 kilometrów. <laughs> Korekta. No i co? I przeszliśmy tutaj ten kawałek z Alicji Krainy Czarów. I teraz mamy, zaraz będziemy mieli lodowisko. Wracając do tych posiłków, które wrzucam. No, u mnie będą posiłki monotematyczne, bo postanowiłem wejść troszeczkę na ten wyższy poziom i jem tylko ryż i rybę. I takie posiłki będę miał przez jeszcze 19 dni. Powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie się czuję na tych posiłkach. Jest konkretnie, nie muszę kombinować, nie muszę wymyślać i nie szukam właśnie dodatkowego jakiegoś posiłku. Jem konkretnie myślę, że jak będę pracował, to wyjdzie około 5 posiłków. Będę starał się jeść właśnie nie częściej niż co dwie, nie, Nie rzadziej niż co 4 godziny, ale postaram się jeść bardziej co 4 niż co 2, żeby właśnie wyrabiać się z 5 posiłkami w ciągu dnia i co da deficyt, myślę, że na poziomie około 500-600 kalorii, troszeczkę więcej niż tutaj Wam mówię, ale chcę po prostu troszeczkę przyspieszyć tą redukcję. No i zobaczymy, będziecie widzieli, jak to działa. No i tutaj już właśnie zaraz pokaże nam się lodowisko. Także fajna miejscóweczka też, z fajnym widokiem, można sobie pojeździć. To jest jedno z wielu lodowisk tutaj w Nowym Jorku. W samym Manhattanie, no to ja znam trzy bardzo fajne. Właśnie tutaj te w Central Parku, w Bryant Park i przy Rockefeller Center. No i tutaj to są większość turyści, którzy przyjechali na Nowy Rok, na święta. Dzisiaj naprawdę bardzo fajna pogoda, znowu kolejny dzień. Jeszcze niedawno świeciło słońce, no to naprawdę było czuć było wiosnę. Także jeszcze raz proszę Was o to, jak się podobało, łapki do góry. Jak się nie podobało, to łapki do dołu. Jak oglądacie to na Instagramie, to proszę klikajcie follow. Jak oglądacie to na YouTubie, bo wrzucam te filmy na YouTube, zgrane właśnie z Instagrama, żeby było szybciej, to proszę o subskrypcję, także będziecie powiadamiani o tych filmach. No i oczywiście im więcej tych reakcji będzie, to te algorytmy troszeczkę dalej poniosą te moje wypociny, ten mój program, który chcę Wam przekazać, więc proszę o pomoc. No i przekazujcie, udostępniajcie, zapraszajcie, przekażcie informację, że jest taki wariat, który z Nowego Jorku chce odchudzić Polaków. W Nowym Jorku oczywiście też jak najbardziej ludzi doprowadzić na tą ścieżkę zdrowego stylu życia, do zdrowego odżywiania, do aktywności. Także jeszcze nie wspominałem o aktywności. Pamiętajcie, minimum 33 razy 30 razy 130 to jest też takie fajne rozwiązanie. Minimum 3 razy w tygodniu, 30 minut i tak, żeby nam tętno wskoczyło na nasze 130 uderzeń. Myślę, że taki spacer szybki przez 30 minut jest też idealnym rozwiązaniem dla ludzi, którzy są tak zwanymi kanapowcami, którzy nie lubią aktywności, ale te moje zasady działają wszystkim, niezależnie od Czy się ruszają, czy nie, bo jak wiemy, nie wystarczy aktywność, żeby redukować. Wszystko to jest micha, bo znamy sportowców, którzy niestety uprawiają dużo sportu, ale mają nadwagę. Wszystko zależy od tego, co jemy. Także życzę Wam jeszcze raz zdrowia, a resztę sobie kombinujcie. Bye!